Dzień dobry. Co prawda ja takich filmów nie robię na co dzień, bo mm, tematyka mojego kanału jest zgoła inna, ale widziałem spore zainteresowanie pod ostatnim filmikiem z ciężarówką, dlatego postanowiłem iść za ciosem i nagrać wam kolejny filmik. Dzisiejszy filmik to będzie odbiór naczepy w, w Kowarach w firmie Kempf, gdzie robią, nie wiem czy tylko wywrotki, bo w sumie to nawet nie wiem, ale robią naczepy, także zapraszam do oglądania. Trzecia z minutami. Skania już odpalono. Jadymy. O! Cóż to za wyposażenie tu jest? Aha, koło. A koło zapasowe jest? Nie ma.
Nie, nie, nie ma. Ma pan kosz na koło, więc to jest śruba do tego koła.
Aha.
Szekla holownicza zakładana na konsolę z tyłu.
Aha.
Klucz do kół, po około stu pięćdziesięciu kilometrach koła dokręcić.
Aha. No, no.
Worek do, do ramki zsypowej.
Rozumiem.
Yy, Takie pierdółki, rękawiczki i tą, i kamizelkę po prostu dajemy i karimatę.
Aha. Aha, rozumiem.
Tu są kluczyki do skrzynki. Na razie na klucze nie zamykamy, bo tu będziemy zdjęcia robić.
Rozumiem. Rozumiem, rozumiem, dobra.
Żeby pan wszystko dostał, żeby później, wie pan, bo to różne są sytuacje.
Jasne, że tak. Jasne, że tak. Wiem, o co chodzi. To by trzeba zdemontować, a to się potem zdemontuje. Światła, wszystko jest. Włączymy może za chwilę awaryjki, zobaczymy, czy ino działają awaryjki.
Tak, tak, wszystkie, wszystkie poprzekręcamy.
Zaraz sprawdzimy. No i co? Zrobimy próbę podnoszenia. Powiem wam, jest to frajda odbierać nowy sprzęt. Pierwszy raz mi się zdarzyło dostać no, nową naczepa. Jeszcze nigdy nie dostałem całkowicie nowego konia, no ale kto wie. Nie tu, to może w innej firmie. Pożyjemy, zobaczymy. Tak czy inaczej, frajda jest tego, frajda jest tego wyśmienito. Yy, podnosi powoli, no podnosi powoli, gdyż jak mniemam, układ olejowy jest pusty lub prawie pusty. Nim to się wszystko odpowietrzy, to chwila potrzeba. Z takiej ciekawostki jeszcze mogę dodać, że yy, co prawda firma dało kierowcy taki mały gratis. Na pewno żeście są ciekawi, co to takiego. No, no cóż, dostaniesz smycz, koszulka. No i tam widzieliście, w schowku była y, kamizelka tako odblaskowo. No i to jest w zasadzie wszystko, no. Nikt ci też nic więcej nie nasro. Ale co nowy sprzęt, to nowy sprzęt. Byłem już z nią na Serbii, także fajnie prowadzi się za autem, fajnie się z tym jeździ, cieszę się.
Taki pierwszy załadunek, tak trochę z partyzanta, no ale firma tam widziałem, były tabliczki nie fotografować, także wolałem się tam jakiemuś komuś tam nie, że tak powiem, narażać. No i pierwszy rozładunek u klienta. Wszystko poszło gładko, sprawnie i powabnie. No, dzięki, żeście wytrwali ze mną do końca, żeście poglądali to razem ze mną. Mam nadzieję, że się cieszycie tak samo jak ja. No, na końcu jeszcze pora fotek, tam sobie możecie obejrzeć. No i nie zapomnijcie tam polajkować, posubskrybować i w ogóle. W niedzielę jak się uda, to wrzucę filmik z prac przy wanie, także kto tam jest zainteresowany, zapraszam do oglądania. Dzięki i do zobaczenia ponownie. Hej.